Dzień dobry, witam wszystkich. Zachwyceni naturą odwiedzają Wasze domy, Wasze przestrzenie życiowe. My zapraszamy oczywiście sokiem z selera. Pijcie z nami ten sok selera. Dzisiaj powiem trochę na temat tego, dlaczego warto codziennie sobie taką szklaneczkę selerka wypić, żeby to już było rutyną w Waszym życiu i takim stałym punktem programu. Ale to za chwilkę. Na razie po prostu Was bardzo serdecznie witamy i zapraszamy. Znowu coś ciekawego powiemy i pokażemy. U nas ciągle coś nowego się dzieje, więc dlatego zapraszamy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witaj.
Bardzo serdecznie witamy.
Ja sprawdzę.
Cieszymy się, że nas słuchacie, że nas odwiedzacie, że zamawiacie. To jest wspaniałe, że jest tak wiele osób, które myślą o zdrowiu, ale nie tylko, bo robią jakieś kroki, myślą, działają w tym kierunku. A my w tym naszym witariańskim programie Zachwyceni Naturą myślą o zdrowiu, ale nie...
Jest ok. Czekaj momencik. No jest fajnie. Jest wszystko dobrze. Już teraz proszę.
Tak, w naszym programie witariańskim Zachwyceni Naturą po prostu staramy się przybliżać tą tematykę zdrowotną, pokazywać właśnie te elementy, te procesy, które no, w ogóle występują i jakie robimy, żeby była moc, żeby była energia, odporność, zdrówko. I tak dzisiaj Ania tutaj opowie nam o soku z selera naciowego, bo jak zawsze oczywiście pijemy soczek. No i słuchajcie, mamy też tutaj nowe urządzenie, nową maszynę do wyciskania soku, bo stwierdziliśmy, że ta maszyna powoduje, że sok jest jeszcze bardziej smaczny, aksamitny i jeszcze lepiej nam tutaj wyciska enzymy, minerały, witaminy w tej postaci płynnej, najlepiej przyswajalnej. I też ją zaprezentujemy. No ona też pozwala na to, że w tym czasie, kiedy się wyciska, można robić inne rzeczy. Także właśnie coś tutaj więcej dzisiaj pokażemy i zachęcamy, ponieważ właśnie dlatego jest nowa maszyna, żeby były te soki jeszcze smaczniejsze, żeby były jeszcze zdrowsze i przyjemniejsze.
No, one piękniejszy kolor mają, są bardziej aksamitne. Naprawdę jestem bardzo zaskoczona różnicą w jakości, więc pokażę Wam, w jaki sposób ona funkcjonuje.
Wiesiu przygląda się, o, i to jest rzecz nowa, dlatego my sami na razie się uczymy, ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, że w tej maszynie nie jestem przywiązana, nie muszę stać i popychać, wystarczy na początku włożyć te składniki.
Tak, może powiedz tak, tu mamy, co włożyłaś? Włożyłaś.
Włożyłam zieloną pietruszkę. Wkładam teraz przepiękny baby szpinak, jest aromatyczny, taki bardzo jędrny, będzie pyszny sok.
I to ma znaczenie, że na dół, na pierwszy kładziesz.
Tak, w tych maszynach jest jedna z ważnych, właśnie lepiej się ten sok wyciska, jeżeli to co liściaste, takie delikatne na same dno, potem średnio miękkie, tak bym powiedziała, to w tym wypadku ogórka wrzucimy. Do tego wrzucę jeszcze pomarańczkę, będzie i na górę kroić, <clears throat> przekroję jabłko, bo do tej maszyny nie trzeba niczego przecinać, ale my zawsze sprawdzamy, czy jabłko jest w środku zdrowe, dlatego jabłuszko zawsze jest przecięte. Marcheweczka idzie. No, słuchajcie, jesień ma swoje prawa, imbir oczywiście. Damy dzisiaj więcej imbiru. Chcesz, Wiesiu, więcej imbiru?
Proszę bardzo.
To robimy więcej imbiru. I jeszcze jabłuszko. No i o. I w trakcie jeszcze jabłuszko dołożymy. Na ten moment jest ok.
Może jeszcze opowiemy, że tutaj masz wylot soku,
Tak, to jest wyciskarka pionowa i jest tak specyficznie zbudowana, że tu jest sok i jest specjalny zawór zamykany, że ten sok nie spływa cały czas, tylko wtedy, kiedy sobie otworzymy. Może być cały czas otwarty, a kiedy bierzemy sok, żeby nalać, w momencie, kiedy zamkniemy, nie kapie, jest idealne rozwiązanie.
żeby nie kapało.
Z tyłu wy tego nie widzicie, wytłoki są wyrzucane do kolejnego pojemnika. Więc maszyna jest bardzo cicha, więc ona sobie będzie pracować, a ja tylko sprawdzę góra, dół, gdzie o, maszyna pracuje, a my rozmawiamy. I to jest właśnie w niej najfajniejsze, że...
A, dobrze. O, dobrze, dobrze, tylko sprawdziłem.
Dobrze, dobrze. Wiesiu lubi dobrze, dobrze i tutaj tak.
Nie, sprawdziłem tylko, czy jest w dobrym kierunku się
<laughs> Jest dobre, właśnie też to sprawdzałam.
bo ona ma lewe obroty, dlatego że w razie gdyby coś się stało, można cofnąć i tak dalej. Zresztą jak wszystkie maszyny, bo te poziome, które mamy tutaj z tyłu, również mają tą funkcję lewych obrotów.
Lewe obroty tutaj w tej maszynie też są ważne w momencie, kiedy ją rozbrajamy i te sitko nie chce wyjść, to przy lewe obroty na chwileczkę i leciutko fajnie wszystko się wyciąga. W ogóle jest bardzo przyjemne, jeżeli chodzi o mycie, bo tak naprawdę ma raz, dwa, trzy, cztery elementy, które się bardzo fajnie myją, nie ma problemu z tym.
I też pomiędzy sokami jest ta funkcja, że tu się do pustej misy nalewa wodę, przepuści tą wodę i jest oczyszczone i możemy wstępnie możemy innego koloru sok wcisnąć lub zostawić ją na jakiś czas.
Wstępnie.
Tutaj jest...
No. Teraz zobaczcie, tu już się zbiera sok. Tu już się zbiera sok. I to, co Ania zauważyła, też kolor tych soków jest taki właśnie żywszy. Tutaj, jeżeli chodzi o wyciskanie, to no tutaj troszeczkę więcej ta maszyna wyciska, powiedziałbym większe, może jest naprężenie, większa siła, że o wiele mniej tego odpadu, tej pulpy jest. O, proszę. I tak tutaj zawór się otwiera i wylatuje nam soczek.
A rączki mamy tu. <laughs> Nie muszę się tym zajmować, bo włączam faktycznie już sprawdzone, włączam i zupełnie coś innego mogę. O, w tym czasie mogę soczki przygotować, desery, soczki, desery, ale inne soczki, bo mamy przecież jeszcze pomarańcze, jest pomarańczy, nie?
Soczki
Także możemy w tym czasie zupełnie inne czynności wykonywać, nie skupiając się na tym, co tutaj się dzieje.
w innej maszynie.
O. Jeszcze jabłuszko jedno dołożę i myślę, że to będzie ok. Dobrze, no to teraz powiem Wam, jeżeli chodzi o sok, no to już tu nic dodać, nic ująć, tylko otwierać zaworek, żeby się nalał, albo właśnie w momencie wyciskania na stałe otwarty i sobie spokojnie tam wylatuje. A ja powiem, dlaczego pijemy seler od kilku lat i uważam, że każdy powinien ten seler pić, dlatego że seler posiada tak zwane klasterowe sole sodowe. To są związki, aż trudno wymówić, ale to są związki, które mają ogromny wpływ na wypłukiwanie skrystalizowanych już toksyn, które się mieszczą w różnych tkankach u każdego gdzie indziej. I na przykład ogromny wpływ to ma na nasze stawy, na artretyzm, na to, żebyśmy nie mieli problemów z tym układem ruchu, ale dotyczy to również na przykład wątroby, woreczka żółciowego. Picie soku selera wspomaga wątrobę w regeneracji, pomaga produkować soki w trzustce, w woreczku żółciowym, wspomaga po prostu cały układ pokarmowy do prawidłowego funkcjonowania.
Zaczynając już na przykład od żołądka, czyli jeżeli ktoś ma zaburzone i nie jest odpowiednia ilość poszczególnych elementów tego soku, soli w żołądku, tych kwas solny się to mówi, ale tak naprawdę to jest 7 różnych związków, które powodują tak mocne zakwaszenie naszego żołądka. Jeżeli to nie działa prawidłowo, to wtedy picie soku selera powoduje, że przywraca się prawidłowy skład tych soków żołądkowych. Ale co bardzo ważne i nawet na to się nie zwraca uwagi, sok z selera, regularne picie soku selera, który posiada takie związki, ja się tu wspomogę, apigenina i luteolina. To są związki, które mają ogromny wpływ właśnie na procesy neurodegeneracyjne, czyli wszelkie Alzheimery, różne takie z tym związane, nie tylko SM-y oraz związane właśnie, tak jak mówiłam, problemy z artretyzmem. To wszystko sok z selera, posiadając te dwa związki, to apigeninę i luteolinę, wspomaga nasz organizm i powoduje, że dłużej jesteśmy zdrowi, a jeżeli już te choroby się pojawiają, to po prostu ogromny wpływ na zahamowanie i na to, że lepszy stan zdrowia. I to jest chyba ogromne znaczenie, żeby w życiu mieć właśnie takie jedzenie i taki sok pod ręką, który powoduje na przykład też ta apigenina, luteolina przeciwzapalna jest, przeciwalergiczna, czyli w tych chorobach, które są związane z autoimmunoagresją, rewelacyjnie to funkcjonuje. W ogóle przeciwgrzybiczo, przeciwzapalnie, nawet z tymi bakteriami, paciorkowce między innymi, to z którymi sobie nie radzą inne, nawet leki, regularnie pity seler rewelacyjnie sobie z tym radzi. Ma ogromny wpływ również i właśnie ten skład tego soku selera ogromny ma wpływ na rozrodczość, ale to dotyczy kobiet, ale również mężczyzn, ponieważ wpływa na prawidłowy poziom testosteronu, kortyzolu. Także to jest po prostu nieoceniony sok, który mamy od tak pod ręką. On jest, o tam leży ta sztanga selera, bo selera mamy, seler jest u nas zawsze. Seler jest pięknie, selera można pięknie wykorzystywać w sałatkach, w zupach, w różnych daniach, w chlebie. Również mam przepis na chleb z selera, ale najlepszy jest w postaci soku, który pijemy codziennie. Takie dobre pół litra to jest idealna dawka, ponieważ to spowoduje, że pięknie nam się oczyszcza układ pokarmowy, reguluje się praca tego układu pokarmowego, czujemy sytość. Dla osób, które chciałyby trochę schudnąć, wprowadzenie selera spowoduje, że jeden posiłek, przy czym seler jest bardzo niskokaloryczna, a czujemy się syci, najedzeni i nie ma problemu z łaknieniem.
Nie przerywa postu,
Nie przerywa postu, właśnie to jest bardzo ważne, że nie przerywa postu, czyli dla tych, którzy chcą sobie zrobić kilkudniowy czy kilkunastodniowy post na wodzie, mogą również sok z selera pić, a nawet to jest bardzo wskazane, ponieważ to jest bomba minerałowa i to jest najlepszy izotonik, najlepszy płyn, najlepszy sok, który może uzupełnić te wszystkie minerały, które w czasie postu są bardzo potrzebne. Więc powiem Wam, dla cukrzyków jest rewelacyjny, bardzo fajnie reguluje poziom cukru we krwi. Po prostu my tu mamy książkę, wielokrotnie ją pokazujemy. To jest taka gruba książka, która pisze o tym, w jaki sposób...
w której jest napisane.
No racja. <laughs> Racja. A kto ma rację, ten stawia kolację. Już jestem na wieczór umówiona, <laughs> także ja już mam zaplanowany wieczór. Słuchajcie, jest w tej książce napisane, w jaki sposób wpływa seler na nasze zdrowie, jak ważne jest, żeby ten seler stosować. Jest to oparte na badaniach naukowców, to nie jest książka kogoś, kto nie ma wykształcenia i sobie pisze tak, żeby sprzedać książkę, tylko to jest gruba książka poparta badaniami, a efekt jest taki, że my pijąc już kilka dobrych lat czujemy się rewelacyjnie i właśnie dbamy o cały ten układ, który jest niezbędny, żebyśmy my funkcjonowali. Ja uważam, że sok selera bardzo pięknie wpływa właśnie na tą równowagę, homeostazę, która jest w naszym organizmie, ponieważ również ma wpływ na ilość komórek nowotworowych i tak dalej, i tak dalej. Czyli tak naprawdę cały czas pilnuje, żeby to wszystko, co nasze mechanizmy, które w naszym organizmie są na oczyszczenie, na regenerację i tak dalej, wspomaga ten sok z selera i bardzo pięknie uzupełnia to, czego nam czasami może brakować. Nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale regularność to wyrównuje i uzupełnia. Także polecamy sok selera kolejny, kolejny raz. Ja piję wasze zdrowie, moje pół litra za chwilę się skończy, więc czuję się rewelacyjnie.
Sok z selera naciowego wyciskamy sobie w tej poziomej maszynie, chociaż ta równie dobrze sobie radzi. O, i jeszcze tutaj pokażemy, jak w sumie ta maszyna do końca, to co jest tam w środku, jeszcze troszeczkę jabłka zostało i tak dalej. Ma tam taki specjalny, wygięty, jest to taki nóż,
Taki nóż, tak, taki...
taki zabierak, powiedziałbym, który właśnie pozwala Do końca to zużyć, to co wrzuciliśmy. I tak jak Ania zrobiła, najpierw wrzucamy te
I tak wygląda pulpa. <laughs>
bardziej miękkie, czyli tutaj poszła z...
Szpinak, zielona pietruszka, ogórek, pomarańczka, a potem poszły twarde, czyli marchewka, imbir i jabłko.
Tak, w sumie
Chwilę, to jest właśnie fajnie, żeby tak, włącz jeszcze, żeby jeszcze chwilę pochodziła, to wtedy ten sok całkowicie wypchnie, który jest wytłoczony.
tak. Maszyna w sumie pracuje bardzo cicho i tak jak powiedzieliśmy na początku, ten sok jest wiele bardziej aksamitny, przyjemny. Też ta kolorystyka, wydobycie tych enzymów, chlorofilu, tego wszystkiego, co jest w tych miękkich liściach, w ogórkach. Bardzo fajnie ta maszyna daje sobie z tym radę. No i właśnie dlatego tą maszynę kupiliśmy, żeby jeszcze poprawić po prostu
Jakość tego soku, on zdecydowanie lepsza jakość.
tak.
No i słuchajcie, jest na pewno bardziej wydajna. Tyle nam zostało wytłoków z tej ilości warzyw i owoców, które tu wrzuciliśmy.
Tak. Jest tutaj pytanie odnośnie, gdzie składać zamówienia, na jaki adres. No to może Ania powiedz, gdzie, bo tu pani pyta odnośnie, gdzie składać zamówienia na to, co tam proponujesz.
Jeżeli chodzi o to, to jest podany numer telefonu na liście. O, tutaj też mam menu świąteczne, bożonarodzeniowe.
To może podaj go jeszcze raz.
Tutaj na dole jest napisany numer telefonu i proponuję dzwonić i to jest numer 78 44 78 542. Proszę zadzwonić na ten numer, bo chodzi o to, że tam są szczegóły, które od razu, jeżeli chodzi o ilości, bardzo jest często tak, że my lubimy zdecydowane smaki. Jeżeli ktoś woli, żeby dla niego na przykład pasta czy któreś z dań, żeby było łagodniejsze, to robię. To są spersonalizowane zamówienia, czyli tak naprawdę dostajecie to, czego oczekujecie i w takim składzie, jak dla Was jest najbardziej optymalne. Więc dlatego najpierw proszę zadzwonić, to jest numer bezpośrednio do mnie i wtedy przyjmuję zamówienie, umawiamy się na ilości, na dzień, na sposób dostarczenia, czy to będzie kurierem wysłane, czy ja to przywiozę, czy tutaj sobie ktoś przyjedzie odebrać. To wszystko właśnie pod tym numerem telefonu jest do ustalenia.
I ja myślę też, że można SMS-em lub WhatsAppem, to też można wstępnie napisać to zamówienie, czym jesteście zainteresowani i jednocześnie potem właśnie dojdzie do rozmowy, uszczegółowienia, no bo to w przypadku dań Tutaj myślę, że tak jak Ania powiedziała, to jest rzeczywiście indywidualna kwestia, jak to przygotować, jak też wykonać, bo to jest kwestia smaków, kwestia ilości.
I czasami nietolerancji, bo ktoś może jakiegoś danego elementu nie móc jeść, więc zupełnie można to zweryfikować.
Tak, mając to doświadczenie już wieloletnie w pracy w terenie, kiedy jeździmy z naszym stoiskiem na różne imprezy, to uważamy, że właśnie takie rozwiązanie jest najlepsze w przypadku dań, bo oczywiście przez sklep nasz Zachwyceni Natura również można zamawiać różne dania.
Tak, jest tam pozycja taka catering albo i dania gotowe i w tych dwóch pozycjach i catering, i dania gotowe macie do wyboru dania, czy jakieś elementy tych dań, które można sobie zamawiać i również są wysyłane, czy przeze mnie dostarczane. Także wchodźcie na stronę, na sklep zachwyceninatura.pl i tam właśnie jest to menu cateringowe, ale takie całoroczne, a menu świąteczne, bożonarodzeniowe wstawiłam na Facebooka i wstawiłam na Instagrama, ponieważ jest to teraz właśnie w tym momencie aktualne.
Tutaj jest właśnie Zachwyceni Naturą i tu jest opisane menu świąteczne, bożonarodzeniowe, czyli to jest takie indywidualne.
Tak, a na dole jest napisane, że już jest dostępne. Dużo osób już teraz zamawia, próbuje, czy na te święta właśnie to będzie idealne, czy coś
No jeszcze chciałem dodać, że bo na przykład soki również można zamówić. Tutaj można liczyć na ewentualnie jakieś rabaty czy upusty, jeżeli zamówienie będzie większe. A poza tym przygotowujemy się, bo my też jeździmy na różne spotkania, targi, do tego, żeby na przykład latem, czy kiedy będzie ciepło, wrażliwe dania, produkty na temperaturę, żeby były wysyłane z lodem. Z lodem, który specjalnie tak, będzie tutaj do nas dostarczany i będziemy mogli to wysyłać.
suchym lodem.
Także przygotowujemy się, po prostu przygotowujemy się tak wszechstronnie. No i myślę, że to też przyszłościowo pozwoli rozszerzyć tą naszą ofertę i żebyście mogli korzystać no, w szerszym spektrum tych dań i produktów, które oferujemy.
Tak, i z wszystkiej, z całej palety, ponieważ w lecie wiadomo, że soków nie można wysyłać. Już próbowałam i zwykłym lodem obkładać i w różne tam torby, które zabezpieczały, żeby właśnie te soki się nie przegrzewały, to nie pomaga. Suchy lód na pewno rozwiąże tę sytuację. Ja chciałam jeszcze nawiązać tutaj do tego menu. Ostatnio mieliśmy spotkanie z takimi przesympatycznymi sportowcami, którzy u których degustację robiliśmy właśnie tych dań, przykładowych dań, tych świątecznych, soków, naszego jedzenia. I jeden z panów zadał pytanie, bigos wegański i świąteczna wegańska kapusta, czym one się różnią, co to jest? Więc bigos wegański i kapusta wegańska tym się różni od klasycznej, że kapustę kiszoną w ogóle sama przygotowuję, nie kupuję, bo są też pytania, gdzie kupić, gdzie jest lepsza, gdzie smaczniejsza, zdrowsza i tak dalej. Najzdrowsza to jest ta, którą sami zrobimy, więc i wtedy ja wiem, co jest w środku, więc nasze dania, czyli i bigos, i świąteczną kapustę, i różne tam jeszcze świąteczny krokiet ma kapustę, to jest właśnie z naszej kapusty ukiszonej i ona nie jest gotowana. To jest najważniejsze. Ta kapusta jest tylko i wyłącznie rękami wyciśnięta, żeby nie było nadmiaru soku, żeby nie była za bardzo kwaśna. I to jest wszystko. Ona jest pokrojona i potem jest do tego dołożone są grzyby, na przykład w wypadku bigosu, grzyby, marynowany kokos, aromatyczne zioła, suszona śliwka, suszony pomidor, bardzo różne aromatyczne zioła, przyprawy, warzywa, po to, żeby ten bigos smakował, pachniał bigosem, ale żeby był zdrowy, ponieważ kapusta kiszona, najczęściej gotowana musi być około 2 godzin, są tacy, co kilka dni gotują kapustę kiszoną, ponieważ kapusta kiszona ugotowana jest ciężko strawna i dlatego czym dłużej gotują, to uważają, że czym bardziej będzie miękka, to będzie lżej strawna. No to nie działa w ten sposób. Kapusta kiszona jest lekko strawna do momentu, kiedy my jej nie obrobimy termicznie i nie ugotujemy. Czyli na surowo ona jest lekko strawna. Można ją podgrzać tak do 45 stopni, to wtedy jest przyjemne ciepełko, ona jest bardzo przyjemna i nadal to jest lekko strawne, czyli zaczynają się święta, świąteczna kapusta z fasolą, zjadamy i możemy zjeść jeszcze kilka innych rzeczy i nie czujemy się po posiłku, jakbyśmy za chwilę mieli wybuchnąć, tylko po prostu jest to, ten organizm wręcz się cieszy, ponieważ kiszonki są jednymi z najzdrowszych dań, które można w tym okresie, bo i dużo witaminy C i te wszystkie bakterie pozytywne dla nas. Także ja zalecam, w ogóle polecam spróbować, bo smakowo przetestujcie sobie, czy to jest dobre, a na pewno jest to danie, które powinniście sami na stałe mieć w swoim domu, zamiast klasycznych właśnie gotowanych kapust kiszonych, które właśnie nie mają w sobie już nic, co powinny mieć zdrowego. Jeżeli chodzi o kapustę z fasolą, fasola jest ugotowana, bo fasola musi być ugotowana, ale właśnie ugotowana fasola, dobrze przyprawiona, zmieszana jest z kapustą kiszoną niegotowaną, daje to efekt rewelacyjnie smaczny, no i zdrowy. O co nam chodzi właśnie?
Tak, także Tutaj jeszcze odnośnie selera i postów, to seler naciowy jak najbardziej właśnie w trakcie postu to jest super, jeżeli chodzi o stosowanie selera i na w ogóle układ pokarmowy. Właśnie wtedy, kiedy no, sok selera naciowego pijemy, to uzdrawiamy, powodujemy, że lepiej funkcjonuje żołądek, jelito cienkie i również jelito grube. Tutaj bardzo dużo jest informacji właśnie w tej książce na ten temat i to, ponieważ my też sami to robimy, w praktyce super to funkcjonuje. Także sok selera naciowego jak najbardziej w trakcie postu. Jeszcze na pewno będziemy w tym tygodniu relacjonować kwestię degustacji, bo <clears throat> będziemy tutaj robić właśnie taką degustację. Już zaczynamy to robić tu na terenie Kępna, okolic i docieramy do osób, które znamy, różnych społeczności osób i jeżeli ktoś by chciał na przykład nas zaprosić i taką degustację zrobić i tak, może takie spotkanie, czy jakiś wykładzik, czy jakieś informacje, które interesują szczególnie właśnie w danej temacie zdrowia, to bardzo chętnie o tym powiemy, a właśnie tutaj to urządzenie i w ogóle rozszerzanie, wiecie, urządzenia powodują, że naprawdę można świetnie przygotować dane danie, sok i w ogóle no, dzięki urządzeniom ma się jakby szerszą świadomość i umiejętność wykonywania tych dań i tego zdrowego funkcjonowania. Oczywiście w przypadku tego gotowania zawsze mówimy, żeby tego było jak najmniej, żeby gotowania, smażenia, praktycznie smażenia w ogóle, a jeżeli już, no tylko te, które warzywa, które muszą być ugotowane, ale też to potraktowane w sposób jak najbardziej delikatny, jak najbardziej przyjazny dla naszego organizmu.
I jako dodatek wtedy, żeby to nie była przewaga tych gotowanych, tylko właśnie przewaga surowych, a dodatkiem, tak jak tutaj kapusta z fasolą. Kapusta jest w zdecydowanej przewadze, a fasola jest dodatkiem.
Tak, jako białko.
I to tak, i tak to wygląda. Plus przyprawy, które powodują, że wszystko jest lepiej strawione, lepiej przyswojone i bardziej aromatyczne. Powiem Ci, że pięknie pachnie. Mamy piękne te soki, naprawdę powiem Wam, no i w czasie, kiedy z Wami rozmawiamy, sok się zrobił. Ja to w ten sposób traktuję, to jest wartość dodana. <laughs>
Tak, świetnie. W takim razie bardzo dziękujemy. Będziemy relacjonować kolejne wydarzenia nasze. W tej chwili skupiamy się Tutaj na naszym terenie, regionalnie, żeby tutaj jak najwięcej osób się o nas dowiedziało i żeby no, mogły skorzystać z tych informacji i z tych dań. Także serdecznie zapraszamy, ale oczywiście na zewnątrz również wysyłamy. Także w takim razie do usłyszenia, do zobaczenia.
Pijemy wasze zdrowie.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, radości, szczęścia z tego, co robicie na co dzień. Ja właśnie dla nas to funkcjonowanie z naturą, z owocami, z warzywami, wśród tych wspaniałych aromatów ziołowych, no to jest po prostu coś, co nas bardzo wciągnęło i z czego się bardzo cieszymy, że tak to funkcjonuje. Także dziękujemy, do usłyszenia, do zobaczenia.
Do zobaczenia. Słuchajcie, zapraszamy na przepyszne soki.